A dzisiaj porozmawiamy sobie o sukcesie Young Leosi oraz innych rapowych płytach. A tak naprawdę to jeszcze sobie o czymś porozmawiamy i możemy od tego zacząć, żeby nie mieć jakiegoś krótkiego segmentu na końcu, tylko na początku.
Wiem. No w sumie racja.
Otóż ładowanie pod Benz Dealerem. Mówi ci to coś?
Nie. W sensie...
Tak tu mam zapisane.
No dobra, okej, to widzę, ale <laughs> nie wiem totalnie o co chodzi z tym Benz Dealerem, naprawdę.
No więc wyszedł jakiś czas temu Benz Dealer, oczywiście Quebonafide z Tomim Cashem. No i okazuje się, że w opisie jest dziwny link do strony psychorelations.pl. Jeżeli ktoś wie, czy wcześniej był ten link, bo dopiero niedawno nam widz podesłał na Instagramie właśnie to i stwierdziłem, że
Mi się wydaje, że nie było, bo sobie sprawdzałem właśnie, kto chyba robił ten teledysk. Nie było.
13 lipca sprawdziliśmy na Web Archive, że ta strona istniała. 13 lipca, czyli data premiery właśnie Benz Dealera, czyli ta strona istniała już, kiedy wyszedł Benz Dealer.
Okej. Czyli jednak był tam chyba ten link najprawdopodobniej.
I było wtedy 7%, teraz jest 67%.
Tak. A ile minęło od tego czasu?
Ile dni minęło? No, ponad 60.
Czyli możemy założyć?
Bo 60 to 2 miesiące, no to ponad 60 minęło.
Czyli możemy założyć, że każdy dzień to jest 1%.
Około, no około.
Około, około. Okej, i wydaje mi się, że jak po prostu wejdzie 100%, to Quebo wyda płytę.
Czyli możemy się tego spodziewać tak mniej więcej za miesiąc w sumie.
No tak.
I jest to strona Psycho Relations, czyli coś związane z relacjami, tak?
To Psycho jest jeszcze. O, tak. A wcześniej było Romantic Psycho.
No pytanie, może to być płyta, no bo Quebonafide jakby zapowiedział, że będzie płyta jakaś.
Więc no.
Zapowiedział w utworze Tinkasia, nie?
Tak.
LP zaspokoiło Guta, to dopiero mezę, nie? No, czyli, że to dopiero przystawka. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o Quebonafide. Obserwujcie sobie tą stronkę i dawajcie znać, jak będzie blisko.
Tak jest. Jestem bardzo ciekawy, co będzie, jak będzie 100%.
Tak, też będziemy starać się sprawdzać.
Albo może albo po prostu jak będzie 100%, to wyjdzie, że Quebonafide ma jakąś, nie wiem, kolaborację z Misbehave.
Ale to może i tak być.
Albo, bo miał już ze Sprite'em, więc nie wiem.
Może być i tak. Dobra, ale przejdźmy do głównego tematu odcinka, czyli hulanki ep. Young Leosia wydała wczoraj swoją debiutancką epkę, nie płytę.
Słuchałem ją przed premierą, jest.
Kozacko, ja słuchałem po premierze.
Dzięki, Żabson, że mi podesłałeś.
Można też było po prostu wejść na SoundCloud.
Tak też <laughs> możemy zrobić.
W każdym razie, co warto wspomnieć, że jeszcze przed premierą płyty stała się ona platyną. No i ta Young Leosia to teraz jest Young Platynosia.
Tak, Platynosia.
Można tak mówić.
Po prostu Young Leosia jest królową kobiecego rapu aktualnie.
No dokładnie, aczkolwiek ktoś ją goni, ktoś w tej kategorii. Ale o tym też porozmawiamy, ale zanim cokolwiek powiemy, to trzeba jeszcze powiedzieć, że pojawiło się śmieszne zdjęcie z Żabsonem triumfalnie trzymającym różową, platynową płytę Young Platynosi.
O. Tak.
Dobra, przejdźmy sobie po trackliście albumu. Uwaga, na samym początku mamy pościg.
Co sądzisz o tym utworze?
Szybki jest.
To prawda, bo trwa 2:27.
No może. No ja dam taką szybką po prostu recenzję. Na tej utworze są głównie bangery.
To, no tak, w sensie to są klubowe po prostu utwory.
No może oprócz no tak, ale Wyspy to był taki szybki eksperyment, tak mi się wydaje.
Wszystko oprócz Wysp. No tak, Wyspy to był jej pierwszy track. Pościg, fajne intro do płyty, ale jest też same w sobie też spoko.
Jestem z moją bestii, chcecie zrobić sobie selfie. Chodzą jak zaklęci, to już dawno nie są dzieci.
I potem mamy Szklanki, największy hit.
No tak.
Oczywiście najlepszy track z tej płyty, nie bezapelacyjnie. Nie no, Szklanki już mi się turbo znudziły.
Tak jest.
Baila Ella.
A to mi się chyba najbardziej spodobało.
Kozackie jest.
No, tak z całej płyty.
Te imiona na refrenie, tam Baila Ela, coś tam, Basia Ela, coś tam Helena było później.
No. Mega fajne.
Baila ella, baila, baila ella. Cała sala.
No i mamy Wyspy tutaj w połowie jako czwarta pozycja na trackliście, tak dla uspokojenia.
Tak.
I potem wjeżdżamy z Jungle Girl.
Tak, potem jest Jungle Girl. Z grubej rury. A jeśli tutaj mówimy o grubej rurze, to na następnym tracku jest <laughs> Oliwka Brazil.
Tak, no i co o Oliwce Brazil na tym kawałku można powiedzieć? W ogóle fajnie, że mają wspólny numer, bo to są w tym momencie dwie najmocniejsze postacie kobiece w rapie, co nie?
Tak. Top. No tak, jest Oliwka Brazil, która mówi tak o: twoja suka patrzy w lustro, widzi kasztany.
Kasztany.
Tak.
Czemu ona Multiego widzi w tym lustrze?
<laughs> Nie wiem właśnie.
Trochę się spodziewałem, ale trochę myślałem, że jednak Oliwka Brazil coś innego pokaże na numerze u Young Leosi, a jest ciągle o f***ach.
No, takie. To samo, o tak.
Ciągle o f***ach.
Cardi B, witamy serdecznie w Polsce. Miło, że umiesz po polsku.
<laughs> Cardi B przyleciała do Polski.
Tak.
Mam różowe włosy i różowy kocyk. Różowy dywanik, na nim hajsu cały stosik. I mam.
No.
No ale i stonerki tak są gitem.
Tak.
No i na koniec zamyka tracklistę. Co?
Solizer.
Okej, czyli nazwała swój track tytułem tracku Gucci Mane'a.
Tak.
Chociaż słyszę głosy tak jak Dave, to nie wpadam w paranoję. Kontroluję.
No i też spoko utwór. Te single rzeczywiście najmocniejsze imo.
Mega, bardzo fajne, a jest.
Ale całość jest, wiesz, na imprezę puszczasz i leci cała sobie.
No tak, ale no.
Te wyspy nie pasują.
Znaczy, no po prostu weź tam skip.
No wyspy skip.
Tak, ale.
Ja mam takie pytanie. Dlaczego przez tak wiele lat żadna kobieta w rapie się nie wybiła tak jak Young Leosia? Dlaczego akurat Young Leosia? Ale mam wrażenie, że to jest też pierwsza kobieca postać w rapie, która poszła w taki słodki rap plus.
Która bardziej poszła w mainstream w sumie.
No tak, ale dlaczego?
Ja się nie wiem, w sumie.
Dlaczego ona poszła w mainstream? Mimo dlatego, że
Nie, w sumie jest jeszcze Dziarma, tylko że ona teraz nie wiem, co ona robi.
Dziarma też jest w mainstreamie, ale no wciąż nie jest aż tak wysoko jak Young Leosia.
Miała fajny utwór.
No ale Young Leosia właśnie jako pierwsza kobieca raperka poszła mocno po prostu w taką słodkość, jakieś takie candy klimaty.
Tak, ale z drugiej strony mam, że no.
I to wszystko połączyła z imprezowymi bitami po prostu. Jest wysoki głosik i jest stopa. Pumc, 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 pumc.
No i po prostu stopa buja, no co?
No.
Pumcy, pumcy, pumcy. No tak. A jeżeli właśnie jesteśmy przy kobietach, no to Oliwka Brazil. Strasznie się jej uczepiłem.
I Oliwka Brazil też jest bardzo ciekawą postacią, bo ona wbija się do mainstreamu i mi się wydaje, że i to jest zupełnie po prostu drugi koniec spektrum, jeżeli chodzi o Young Leosię i Oliwkę Brazil, nie?
Ona jest taka agresywna strasznie. Tak.
Dobra, ale mimo wszystko, jeżeli chodzi o Oliwkę Brazil, to mi się wydaje, że też długo na takim patencie nie poleci.
Czemu nie?
No bo ile może w każdym kawałku o tym samym nawijać? Na początku to było takie, wiesz, kontrowersyjne, ale jak to będzie po prostu...
Napisz może sobie Cardi B.
No dobra, ale to jest po angielsku, to nawet tam ludzie nie wiedzą, o czym ona <laughs> śpiewa.
<laughs> No dobra.
Nie no, ale ja chciałem zobaczyć Oliwkę Brazil też nawijającą o czymś innym po prostu.
Niby o czym.
Dobra, chyba wystarczy o hulankach. Widzowie, dzielcie się swoimi opiniami o tej epce w komentarzach. Zobaczymy, czy wam się spodobało, jaki jest w ogóle generalny odbiór.
Tak jest.
A my możemy wspomnieć jeszcze o innych premierach płytowych.
O płytach. Dims wydał mega fajną płytę.
SOS, która była robiona od kilku lat.
Sos. Tak.
I po prostu słuchając jej masz takie flashbacki z 2017.
Powiedzmy, tam jest Gucci Mane.
No właśnie, słuchasz sobie, słuchasz nagle Bedoes sprzed ilu?
I teraz powinien być remix tego utworu, gdzie tam jest jeszcze Young Leosia.
Przed 3 lat. No.
Oj.
Dobra, i mamy jeszcze takie trzy mniejsze premierki. Jest to Alan Bonfire.
Czekam na coś, co zadziała jak lean. Hej, ona clean, a ja win. A to cała płyta?
Tak, płyta.
Czy to jest epka? Płyta, no.
Jest ZH9, epka, która była dołączana do jego płyty, teraz wyszła na streamingach.
Mhm.
No i jest kartki Necronomicon Ep. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Piszcie, co sądzicie o ostatnich rapowych premierach.
Dziękuję bardzo.
Wyczekujemy też, co się stanie, jak ładowanie na stronie Quebonafide dobiegnie końca, a tymczasem żegnamy się i będziemy stale dostarczać wam nowe rapowe newsy.
Tak. Siemaneczko.
Siema!
I kurwa nara.